Maff? Czy zagramy dzisiaj w lola? No chodź zrobimy to. Tak dawno nie expiłam, no. Nie chowaj się, internet patrzy co? Feedowałyśmy razem, a teraz nie. Dlaczego tak jest, czy wiesz? Czy zagramy dzisiaj w lola? Platyna sama się nie wbije.
Av, wypierdalaj, jaram szluga.
No to cześć.
Proszę, to dla ciebie. Rękawiczki.
Tak, wiem.
Do feedowania.
Do feedowania.
Czy zagramy dziś rankeda? Na dżunglę może wolisz iść? Czy długo jeszcze tutaj czekać mam? Bo na grzyby zacznę wpadać tu jak nic. Pierdol się, Teemo. I tak mi jakoś ciężko samej na bocie stać i leczenie Soraki znieść.
Nie będę za was zapierdalać. Dzisiaj nie gram.
Miałaś wbijać level, mała szmato.
Nie! Mam jutro kolosa!
Papatki, widzimy się w late game'ie.
Idziecie na linię?
Ktoś kurwa musi.
Maff? Wiem, że tam cię znajdę. Drużyna pyta co i jak. Mówią dziwko farm i wieży broń, lecz bez pomocy twej nasz nexus padł. Jesteśmy teraz w brązie, jak i ja, ty też, z nobami będziemy grać. Czy zagramy dzisiaj w lola?